Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Kaktus, a w dzisiejszym materiale powiem wam o odwołaniu koncertu Ariany Grande. Ale jeszcze przed filmem standardowo prosiłbym ciebie o subskrypcję kanału wraz z dzwoneczkiem, zostawienie łapeczki do góry, tak aby film ten się lepiej pozycjonował. Oraz pamiętajcie o unikalnym kodzie twórcy w sklepie Fortnite, czyli NALINOPII i dwa na końcu. A ja już wam nie przedłużam i lecimy do odcinka. A więc jeszcze tutaj na samym wstępie chciałbym wam zaznaczyć, że nie chodzi mi tutaj o całkowite usunięcie koncertu, a o przełożenie na inną datę. A najdokładniej został on odwołany z dnia siódmego sierpnia o północy. Wszyscy z nas pierwotnie myśleli, że takowy koncert będzie dnia siódmego, ósmego, jak i dziewiątego sierpnia. Jednakże koncert Ariany Grande, jak i event z U F O to dwa osobne wydarzenia. Koncert nie ma żadnego powiązania fabularnego, ale event z U F O, jak i samymi kosmitami już ma. W związku z czym event U F O będzie tylko dnia siódmego sierpnia o północy, a koncertu w ten dzień nie będzie. Natomiast we wszystkie pozostałe dni koncert Ariany Grande odbędzie się. A że event z U F O będzie tylko raz, to polecam wam pójść na takowy. We wszystkie pozostałe dni, w które będzie koncert Ariany Grande, cztery godziny przed całym tym wydarzeniem zostaną wyłączone tryby takie jak tryby okresowe, laboratorium bojowe, czy też tryb kreatywny. Natomiast będą dostępne takie jak casuale, areny oraz sam tryb Ariany Grande. Pamiętajcie również, że po samym evencie ma zostać zniszczony koralowy kasztel, a w jego miejsce ma stanąć wielka fioletowa materia, która oczywiście będzie tą fioletową kostką, czyli Kevinem. Ale ten temat postaram wam się wytłumaczyć jeszcze bardziej szczegółowo w jutrzejszym materiale na tym kanale. I to byłby już koniec tego odcineczka. Zostaw łapeczkę do góry, jeżeli podoba ci się to, co tworzę i chcesz podbić statystyki tego filmu. Oraz zasubskrybuj kanał wraz z dzwoneczkiem, tak aby nie ominął was żaden news na tym kanale. Ponadto możecie wpisać potężny kodzik NALINOPII przez dwa i na końcu do sklepu i coś sobie z nim zakupić. A ja już wam nie zabieram więcej czasu i pamiętajcie, by wpadać nasze poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!